15 na żywo we wtorek. Małgorzata Kukuła, zapraszam. 2 lata temu mecenas Roman Giertych, w tym roku prokurator Ewa Wrzosek mieli być inwigilowani za pomocą oprogramowania Pegasus. Takie informacje podaje Associated Press na podstawie ustaleń kanadyjskiej firmy. Poszkodowani nie mają wątpliwości, że byli inwigilowani przez polskie służby za krytykowanie władz. I Agata Adamek jest w Sejmie, teraz się z nią połączymy. Agato, mecenas Giertych i prokurator Wrzosek wprost mówią, że inwigilacja to kara za działania krytyczne wobec władz. Senat apeluje do prezydenta Andrzeja Dudy o zawetowanie Lex TVN. Marszałek Senatu Tomasz Grodzki poinformował o tym na wspólnej konferencji z senator Barbarą Zdrojewską, która miała być sprawozdawcą na Komisji Kultury poświęconej Lex TVN, ale dostała informację 13 minut przed komisją i nie zdążyła dojechać. Radomir Wit powiedział już o komentarzu z amerykańskiego Departamentu Stanu, to my posłuchajmy, co Ned Price już po raz drugi mówił o Lex TVN. To świąteczny wątek teraz, pogoda, białe święta. Wysoko w górach na pewno, tam już jest metr śniegu, a jak jest niżej, w Zakopanem jak jest, jak będzie, o tym teraz Maciej Staś. I ta akcja charytatywna dla dzieci kończy dzisiejszą 15 na żywo. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia. A za chwilę w TVN24 Fakty po południu prowadzi dzisiaj Radosław Mróz.